Siema, ostatnio u nas na kanale nie było kontentu komentarii, czyli filmów, w których po prostu komentujemy, bo gadają ludzie jakieś głupoty, ewentualnie reagujemy na to. Ostatnio pojawił się film Furry Prawdziwa Analiza z kanału Wojna Idei. Oznaczyliście mnie chyba wszędzie, gdzie się tylko dało. Dostałem wiadomości od was i ogólnie pierwszą osobą, która podesłała mi link do tego filmu, jest Balbol, dlatego bardzo ci dziękuję. Ja ten film oglądnąłem cały i po prostu się w pewnych momentach załamałem, jeśli chodzi o całą metorykę i jak został film przeprowadzony. Od razu z góry mówię, najlepszym filmem na temat furasów z zewnętrznej części społeczeństwa nie należącej do fandomu furasów był film od Sum Contentu. Tam film został zrobiony niemalże perfekcyjnie, był wywiad środowiskowy, dużo zebranych informacji, a tutaj no...
Fandom z każdym rokiem zyskuje nowych wielbicieli zarówno w Polsce, jak i na świecie, przy czym nie są mu obce różnorakie kontrowersje oraz głodny każdej kolejnej z nich wierny wianuszek antyfanów. Furasi w wielu miejscach nazywani są subkulturą, choć niektórzy z nich odżegnują się od takiego określenia. Na pewno jest to wspólnota o niskim
Znaczy się, to jest subkultura, nikt się tutaj nie zastanawia nad tym, że to nie jest subkultura, to jest fandom, a tak naprawdę multifandom, więc no sorry, no już pierwsza głupota na początku, no.
progu wejścia, wymagająca głównie tego, by wstępnie czuć ideę stojącą za przebieraniem się za humanoidalne zwierzęta. Pozostaje więc pytanie, jaka konkretnie jest to idea, czemu służy i czym przyciąga kolejne osoby.
Za głęboko wchodzisz. Od razu mogę powiedzieć, że na początku filmu i ogólnie cała metoryka całego materiału tutaj Wojny Idei jest nagrana takim bardzo poważnym słownictwem. Wiecie o co chodzi. Bardzo skomplikowane, poważne słownictwo, jakieś filozoficzne przemyślenia. Za bardzo komplikujesz to, co chcesz powiedzieć. Jakby temat futrzaków można opowiedzieć w bardzo prosty i normalny sposób. Powiedzieć wszystkie za i przeciw, jakie stoją za fandomem.
Po pierwsze, kim właściwie jest furry? Jak możemy dowiedzieć się z serwisu Wikifur, furry z angielskiego futrzak, futrzastość, to ktoś związany z tak zwaną sztuką futrzastą, skupioną wokół antropomorficznych zwierząt lub mitycznych stworzeń.
To już każdy powiedział, każdy już przytoczył ten fragment Wikipedii i Wikifur. Dalej nie widzę sensu w tym filmie.
Uznać za wydzieloną w latach 70. XX wieku część większej społeczności konwentów science fiction. Wszystko zaczęło się od dyskusji uczestników na temat popularności antropomorficznych zwierząt, to znaczy zwierząt posiadających cechy ludzkie, takie jak pionowa postawa, humanoidalna sylwetka, rysy twarzy czy osobowość. Furasi zdają się dostrzegać w antropomorfizmie złożony proces kulturowy, przez który podkładamy humanoidalnym zwierzętom głosy po to, by opowiadały nam o nas samych i o naszym życiu.
To jest po prostu styl artystyczny, który istnieje od wielu, wielu lat. Często po prostu dla zabawy lub wzbogacenia świata tworzy się zwierzęce postacie lub w ogóle postacie nieistniejące w naszym ani w żadnym innym świecie, Używając do tego duchów, demonów i tego typu innych stworzeń, żeby opowiedziały nam jakiś fragment historii pewnego świata. Jakby to nie jest nic normalnego i odkrywczego.
Fandom furry zdaje się zasadzać na założeniu, że jest coś istotnego w takim właśnie doborze środków. To, co standardowo uznalibyśmy za posługiwanie się przyjaznymi, łatwo przyciągającymi uwagę dzieci postaciami, z perspektywy członków furry fandomu świadczy o czymś głębszym, mianowicie o tym, że oblicza zwierząt są nośnikami tożsamości, pojemnymi, użytecznymi
I po co to tak jakby komplikować? No, samo słuchanie już w furry fandomie, alter ego to jest w ogóle coś, co można stworzyć. Niektórzy mają postać człowieka, niektórzy mają postać robota, niektórzy mają postać demona, jakiś hybryd ludzi z aniołami. Każdy tworzy sobie postać, a zwłaszcza w internecie, jaką chce i nikt nie ma prawa mu tego zabronić. Tutaj jest to tak tłumaczone, jakby to jakiś miał większy sens w tym, co robią futrzaki, co o ironio nie ma w ogóle sensu w tym, co mówisz.
Zainteresowani tak postrzeganym fenomenem ludzie zaczęli tworzyć komiksy takie jak akcentujący wątki komediowe Funny Animal lub Omaha the Cat Dancer, na kartach którego upodobnione do ludzi zwierzęta wchodziły w pokazywane wprost relacje seksualne.
Przechodzimy do najważniejszego aspektu furry fandomu, czyli seksualizowanie. Jakby 90% materiałów na temat filmu opiera się głównie na metoryce seksualnej, bo ludzie jakby to im przykuwa uwagę, wiecie o co chodzi. To nie jest tak, że ludzie z różnych fandomów, czyli fandomów anime, otaku, ludzie lubiący jakieś gry też posiadają swoje tereny, które należą do jakiejś pewnej Etiopii seksualnej, gdzie no tego się nie da uniknąć, bo znajdą się ludzie, którzy po prostu będą seksualizować pewne rzeczy. Niektóre elementy są właśnie albo główną częścią fandomu, albo poboczną, albo zrównoważoną częścią fandomu i to istnieje po prostu wszędzie, jakby ten aspekt no, jest akceptowalny w wielu miejscach.
Jak opisuje to Wikifur, wyimaginowana postać furry, której rola sprowadza się od zwykłego bohatera opowiadania czy modela dla rysunku, przez postać odgrywaną w trakcie sesji RPG i gier internetowych, takich jak Furcadia czy Second Life, po wewnętrzne, bardziej zwierzęce alter ego lub, jak wyżej, obiekt do naśladowania dla danej osoby należącej do społeczności furry. Często furry odczuwają bardzo głęboką więź ze swoją postacią. Wszelkie cechy charakterystyczne, takie jak charakter, sposób mówienia, poruszania się i nawyki, stanowią punkty zaczepienia w procesie urealnienia fursony.
Dlaczego tak jest? Bo w 99% fursona ma być naszym własnym odzwierciedleniem w innej skórze i dlatego aż tak dużą wagę futrzaki przykładają do stworzonej fursony. Dlaczego? Bo to w teorii jesteśmy my odwzorowani jakby na kartce papieru, ewentualnie w jakiejś historii. Są ludzie, którzy nie przykładają uwagi do fursony. Na przykład dużo Cech szczególnych, czy właśnie wyglądu fursony może być spowodowanym jakimiś hobby lub rzeczami, które nas inspirują. Fursona może mieć wygląd lub ubrania aspirujące na podstawie jakiegoś utworu literackiego, filmu, gry i tak dalej. Na przykład może być postać, która jest wzorowana ubiorem lub wyglądem lub posiada atrybuty na podstawie gier powiązanych z na przykład The Walking Dead, z God of War'em, z GTA 5, z Far Cry'em. Różne tego typu aspekty można włożyć do swojej fursony.
Ponieważ są tym, co dana osoba może odgrywać wewnątrz fandomu. Stąd też, jak zauważa zainteresowany polskimi futrzakami Witold Krzemiński, dalszy rozwój takich
Ogólnie ten Witold Krzemiński to jest jakaś dziwna osoba, o której nie miałem zielonego pojęcia, że istnieje. Dajcie mi kontakt do tego Witolda Krzemińskiego, bo zamieniłbym z chęcią z nim parę słów, bo jest tutaj wiele rzeczy w filmie, które zostało ukazane, które on niby badał. Z niego taki badacz jak ze mnie po prostu nie wiem, nie wiem kto. Jak z wilka kot. Jakieś dziwne rzeczy on badał, o których nie mam zielonego pojęcia. Zostałem zapytany o nic w tych aspektach, gdzie ja tworzę filmy o furasach 4 lata i jakby żaden badacz do mnie nigdy nie napisał.
postaci odbywa się poprzez tworzenie się fursony wewnątrz fandomu. Fursona jest od tego momentu współtworzona razem z innymi na zasadach interakcji, na podstawie zachowań, rozmów i wydarzeń wewnątrz fandomu, które konstruują jej postać w wyobraźni autora swojego awatara, jak i innych członków fandomu. Furry fandom przypisuje wszelkie formy komiksowej pornografii, erotyzowania swojej
Dobra, już mogę powiedzieć, że połowa tego filmu to jest o seksualizowaniu furasów, jakby. To jest standard, chyba już w każdym filmie to było widoczne.
utajonej zoofilii,
O, dobra, to ten fragment.
tak zwanej krzykliwej mniejszości, którą media podchwytują najchętniej. Z tej perspektywy zero-jedynkowe kojarzenie
Temat zoofilii w fandomie jest często poruszany. Jakby też wszyscy mówią, że każdy furas jest zoofilem z uwagi na to, że przebiera się za jakąś określoną rasę lub gatunek. Gówno prawda. Jakbyście troszkę posiedzieli w fandomie, mówię o osobach, którzy jakby zwracają na to uwagę. Wiedzielibyście, jak fandom reaguje na osoby, które aspirują się jako zoofile. Nawet nagrałem o tym film. Osoby, które mają zajawki zoofilskie, są PDF-em, ZF-em, czy jakoś tak można to nazwać, są karcone, usuwane i banowane w fandomie. To nie jest tak, że fandom na to przyzwala, że fandom jakby toleruje takie zachowania. Takie rzeczy w fandomie są po prostu karcone i nietolerowane. Jestem tego świadkiem i ja dopnę do tego, żeby takie sytuacje w fandomie po prostu się nie powtarzały. Dlaczego? Gardzę takim zachowaniem. Gardzę wszelakim zachowaniem przejawów jakiegoś wykorzystywania zwierząt, dzieci, ludzi na wszelakie różne sposoby. Tylko szkoda, że o innych rzeczach tak się nie robi. Jak fandomy anime są wykorzystywane po to, żeby wykorzystywać innych ludzi. Kultura katolicko-chrześcijańska, jak to jest wykorzystywanie ludzi i głupoty innych na to, żeby osiągnąć swój własny cel.
Furry z fetyszami byłoby nadmierną generalizacją wobec części ludzi przyciąganych do społeczności przez rzeczy tak neutralne jak hobby, gust i kreatywność. Z drugiej strony podtekst seksualny zdaje się być stale gdzieś w pobliżu i to nie tylko za pośrednictwem afer. Po pierwsze, niektóre wyliczenia wskazują na to, że około 70% członków tego fandomu
Dobra, kolejna rzecz. 70% fandomu to są osoby LGBT. Ten film już w fandomie obleciał szerokim łukiem przez te 6 dni, odkąd został on opublikowany. Ile ludzi się oburzyło na temat właśnie tego, że 70% ludzi w fandomie jest LGBT. Ja bym chciał bardzo wiedzieć, skąd są te statystyki, jakby nikt do mnie nie zadzwonił, nikt do mnie nie napisał, nie wysłał żadnej ankiety. Jaki sposób istnieje na to, żeby obliczyć, że dana społeczność ma tyle i tyle procent zachowania ludzi, tyle i tyle jakichś poglądów seksualnych? No naprawdę chciałbym znać ten system. Mówię, do mnie nikt nawet nie zadzwonił się spytać, czy ja jestem gejem, czy jestem lesbijką, czy jestem helikopterem bojowym.
to osoby LGBT, co mogłoby oznaczać, że istnieje jakaś korelacja pomiędzy
Z tego wynika, że co prawie 3/4 osób w fandomie to są osoby homoseksualne. Już nie wliczając, że dobra, można by, jakby było to 50%, to jeszcze bym uwierzył, że te wyliczenia są jako tako słuszne. Że 25% to są geje, reszta to są osoby biseksualne, są osoby, które się nie orientują w żadnym aspekcie seksualnym sztuki jako nośnika do odkrywania swojej tożsamości. To nie ma praktycznego sensu w tej wypowiedzi, jakby nie widzę sensu w tym zdaniu, którym widzę na ekranie. Ludzie za bardzo szukają drugiego dna, po co to jest. Niektórzy biorą to bardziej na poważnie, niektórzy mniej.
wskazują czasem na ogromną podatność na poprawność polityczną, która może skutkować normalizowaniem niepożądanych lub niebezpiecznych zachowań.
Co masz na myśli szkodliwych, niepożądanych zachowań? Co, że ją wytłumaczyłem. Fandom nie toleruje przemocy seksualnej, fizycznej wobec zwierząt czy ludzi. Bądźmy ludźmi, wszyscy jesteśmy ludźmi. Mamy sumienie, nie jesteśmy zwierzętami.
Najpewniej głównie temat zoofilii. O tyle problematyczny, o ile weźmiemy pod uwagę fakt, że dużą część fandomowej twórczości stanowią tzw. Yiffy, będące
Nawet nie umiem wypowiedzieć tego słowa. Jakby ja go nie krytykuję za ten film. Ja krytykuję zawartość tego materiału. Bo ja nie mogę powiedzieć, że ten człowiek jest zły. Po prostu jest niedoinformowany. Czepiamy się jifów w fandomie.
Ale znowu przytaczam fandom animców, otaku i tak dalej. 99% zawartości anime, mang jest z podtekstem seksualnym. Są anime, które są żywcem pornografią i jakoś to nikomu nie przeszkadza. Anime propaguje nieraz zaloty starszych mężczyzn do młodszych dziewczynek, to też nikomu nie przeszkadza. Wiele gier, takie jak League of Legends, Paladins, też zawiera podteksty seksualne, części fandomów. Różne bajki dla dzieci nawet są seksualizowane przez ludzi, którzy mają po 30, po 40 lat. To jest problem globalny, a nie tylko w furry fandomie.
Oraz równolegle terminem dotyczącym fetyszystów pluszowych. Z punktu widzenia prawa twórczość ta nie jest traktowana jak przejaw zoofilii, zdaje się być jednak na pograniczu ze względu na
Nie jest żadnym pograniczem. To jakby powiedzieć, że gracze Lola są na pograniczu szatanizmu czy innych pogańskich rytuałów, chociaż no gracze Lola. No mówię, to tak jakbyś, nie wiem, oceniał ludzi poprzez grę, w jaką grają. Na przykład osoby grające w Baldur's Gate. Według wtedy, nie wiem, ludzi są na pograniczu szatanizmu, nekromancji, nekrofilii i innych takich pierdół. No, proszę was.
Jeśli chodzi o relacje seksualne między członkami fandomu, powstał z ich powodu termin taki jak mursut, w celu określenia różnych typów kostiumów używanych lub skonstruowanych do celów seksualnych.
Nie wiem, nie chcę mi się tego tematu dalej słuchać, bo wiemy, o co chodzi, tak? Wszyscy jesteśmy ludźmi w tym fandomie i wszystkie jakby interakcje seksualne są wykonywane między i tak dwojgiem ludzi. Nieważne jakiej płci. Są wykonywane między ludźmi i to jest w 100% normalne. To tak jakbyś, nie wiem, ze swoją partnerką, partnerem po prostu poszli do łóżka i ktoś się czepiał, że wy uprawiacie miłość, dlatego że oglądaliście film na podstawie, nie wiem, wampirów, czy oglądaliście The Walking Dead i z uwagi na to, że wy to oglądaliście, jesteście nekrofilami, bo lubicie filmy o trupach. No, proszę was. Oglądałem już ten film, jak jakiś temat, tutaj jeszcze jest temat o jakiejś zoofilki z VRChata, ale to też nie wiem, co to była za historia, jakby ta historia mnie ominęła, ale coś tam było, ale to bardziej się ludzie z VRChata by wypowiedzieli. Zobaczmy dalej, nie wiem, od tego fragmentu. Dobra, tutaj nawiązanie do aktorów.
Swoje zwierzęce alter ego lub motyw odzwierciedlania ich prawdziwej natury lub najbardziej charakterystycznych cech, a więc rzeczy, które można uznać za ciągłe w czasie i realne. Stąd też osoby furry bywają określane przez badaczy mianem aktorów społecznych. Wcielanie się w fursonę zdaje się mieć także okazjonalny autoterapeutyczny motyw obcowania z nieakceptowanymi częściami własnej ludzkiej natury.
To akurat mądrze jest powiedziane i z tym się w 100% mogę zgodzić.
Fandom polega głównie na tworzeniu bezpiecznej przestrzeni dla tych, którzy chcą odkrywać części siebie, w których normalnie nie czują się komfortowo lub którzy po prostu chcą się dobrze bawić lub interesują się sztuką. Dla wielu osób mających problemy z komunikacją, fursona może złagodzić to obciążenie. Twoja fursona pomaga sygnalizować innym, jak chciałbyś być traktowany. Jeden z badaczy podaje przykład, że taka komunikacja w kontrolowanych warunkach może być korzystna dla osób autystycznych. Poza tym, co już było wspomniane, przeważająca część członków furry fandomu to osoby LGBT.
No to przeważająca, przeważająca. Naprawdę chciałbym wiedzieć, skąd powstały te statystyki, bo dużo osób właśnie zwróciło na tę uwagę tych statystyk i sami są wszyscy ciekaw, skąd to wyszło. A czy wszystko jest od ludzi dla ludzi, nie? Są ludzie, którzy do tej pory w wieku 30-40 lat potrafią oglądać anime. Są ludzie, którzy mają po 25 lat i oglądają dalej Ben Tena, te stare kreskówki. No, nikomu się nie da zabronić pewnych rzeczy, nie?
Furry fandom jest ciekawym zjawiskiem zasługującym na uwagę ze strony badaczy. W końcu możliwym jest, że mamy do czynienia z fenomenem proponującym, jak można radzić sobie z problemami z własnym obrazem lub tożsamością,
Jezu, ten Witold Krzemiński to naprawdę jakiś dziwny człowiek. Ja nie wiem, muszę do niego kontakt jakiś zdobyć, bo naprawdę jestem ciekaw, skąd on niektóre te bzdury wyciągnął, bo on gada bzdury.
charakteryzujących daną postać, umożliwia wyrażanie siebie w aktach autoidentyfikacji i bycia identyfikowanym na sposób, który okazuje się zbyt trudny poza fandomem.
Ja bym tak powiedział, że aż taki trudny. Mówię, ten Witold Krzemiński coś nakręcił za dużo.
Odgrywanie furson ma cechy terapeutycznej psychodramy, o tyle ciekawej, że rozłożonej w czasie i traktowanej nie jako ćwiczenie, lecz jako styl życia.
Mówię, w tym filmie jest zawarte kilka bzdur. Nie krytykuję tutaj twórcę filmu, tylko samą metorykę filmu. Jakby dużo rzeczy gada po prostu z sensem, są fajne rzeczy powiedziane, są też niestety w przewadze tego filmu są rzeczy powiedziane po prostu źle. 30% tego filmu ma po prostu sens. I tak jestem w przekonaniu, że najlepszym filmem o furasach spoza fandomu jest film Sum Contentu, na który serdecznie zapraszam sobie obejrzeć, bo tam jest zrobiony wywiad środowiskowy, cała historia fandomu przytoczona. Widać, że ktoś poświęcił pracę nad to. Ten film ma 11 minut. Opiera się głównie na Wikipedii i badaniach jakiegoś Witolda Krzemińskiego, który za cholerę nie wiem kim jest. A wam już dziękuję za ten rok jakże prosperujący dla mojego kanału i dla mojej osoby, mimo że był to rok bardzo ciężki. Jeśli są osoby, które oglądają moje streamy lub obserwują mojego Instagrama, to wiedzieli, co się działo dla mnie przez ten rok. Także wesołego nowego roku i już widzimy się w następnym roku.